Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Arkadiusz Tańcula.
Siemanko, cześć.
Witaj.
Jak tam wrogu numer jeden?
Teraz już ja?
No tak, no ty jesteś największym wrogiem. Ale właśnie mówiłem to u nas w programie, że Jacek sobie strzelił w kolano, że cię uderzył, bo wziąłeś sobie po prostu to do serca, żeby go kurwa wykończyć, nie?
Nie chodzi o wykończenie, tylko po prostu, żeby pokazać ludziom prawdę.
No ale stary, ty jedziesz na drugi koniec świata, żeby zbierać materiał, no i mi by się nie chciało, więc musiało cię to urazić, nie?
Czy wiesz, no atak, atak taki, wiesz, fizyczny to już jest, kurde, no totalnie przegięcie.
Jesteś, no, jak ty jesteś dziennikarzem, ty się nie bijesz, kurwa, właśnie.
Ja go nigdy w życiu nie obraziłem.
Więc ty go po prostu teraz w tym momencie oddajesz mu w swoim, tak jakby, to oddajesz mu tak w swojej, tak jakby płaszczyźnie, w swojej profesji, nie?
Piękny zawodowy. Wiem, że wypowiadałeś się już na was-, w waszym programie, ale to nie wszyscy pewnie widzieli. Jak skomentujesz to, co właśnie się działo, ten materiał z, z Markiem i tak dalej?
Znaczy Marek ci pewnie mówił, że był u mnie na walce, że rozmawialiśmy, mi to wszystko przewija, ja to wszystko wiedziałem, tylko wiesz, wygrałem i euforią po prostu machnąłem ręką na to wszystko i już tego nie ciągnąłem, a żałuję, bo powinienem to jeszcze wyciągnąć na koniec, wiesz, wpierdolić im, a na koniec jeszcze to wszystko wyciągnąć i skończyć ich. Ale ja nie jestem takim człowiekiem, kurwa, ja jestem, nie wiem, ja to jestem właśnie taki pizdowaty, ja to się szybko z kimś godzę, wiesz, mi jest przykro, że znowu Pasu mnie wyzywa, jak ja dzisiaj z nim normalnie rozmawiałem, no ale trudno, chce się bić, to się możemy bić, chuj. No, ale wracając do Murańskich, mogłem to wykorzystać też, a, a po prostu machnąłem ręką pod wpływem tej euforii, że wygrałem te walki i myślałem, w ogóle ja myślałem, że to, że wygrałem te walki, to ja już skończyłem z nimi, no i widzisz, jak to jest. No i potem to wszystko, co się stało, się potoczyło. Bez sensu.
No bo z Mateuszem się już jakby pogodziłeś, ale znowu wrócił stary demon.
Wrócił stary demon, tak, stary demon Muran. <laughs> Ale nie, wiesz co, kurwa, teraz tak mówię, te wywiady daję, no bo to jest na gorąco, jest na topie, też mam ten kanał komentary, więc musimy o tym gadać, po prostu, no ludzie chcą, żeby o tym gadać, każdy mnie o to pyta, więc normalne, będą mnie pytać o Bandurę, to będę gadał o Bandurze, będą mnie o Ginole, to będę o Ginoldzie, jak gadają, pytają mnie o niego, więc odpowiadam, e, ale osobiście już w chuju to mam, serio, ja już się od tego umywam, nie chcę tego ciągnąć, pisał tam do mnie też y, pewien reżyser, żeby coś udostępnić, mówię już nie, nie udostępniam, już nie chcę mi się, w moich social mediach już nic, wiadomo, w naszym kanale komentary będzie, bo to jest komentary, mówimy o tym, o czym się mówi, więc nie możemy nie mówić o czymś, o czym mówi cała Polska, ale w moich prywatnych rzeczach nie mówię już o tym. Na moich Instagramach, na moich, yy, moim kanale YouTube nie spotkacie o nich nic, ani na TikToku. Na wywiadzie wiadomo, zapytasz mnie, to odpowiem, a w naszym kanale komentarzy, komentary, no mówimy o tym, o czym się mówi, więc tyle. A tytułem, że hipokrytą, hipokrytą to trzeba muszę sobie drugą ksywę, bo jestem prezes, hipokrytą, kurwa stary, ja nie wiem. Każdy czasami coś powie, a potem jest <laughs> inaczej, no tak jest po prostu, tak jest życie.
A jak, jakie masz zdanie na temat realizacji tego godzinnego materiału z bratem?
E, powiem ci, w ogóle kurczę, Ja jestem przyzwyczajony, my z Tomkiem to jesteśmy tacy eksplosywni, bardzo szybko mówimy. My to oglądaliśmy na przyspieszeniu plus półtora. <laughs> Ale no kurwa, takie rzeczy naprawdę, to już taka sprawa dla reportera wjechała, stary, trochę. To nie ma...
Superwizja.
Superwizjer, tak. To już nie była, to nie, to nie jest to, do czego są przyzwyczajeni i przywykli widzowie Fejmu.
To nie, nie, nie
To naprawdę wjechałeś trochę wyżej. To już rodzina, a jednak ludzie lubią, nie? Takie ploteczki, awantury rodzinne, usłyszeć, jak to inni mają gorzej niż my. To jest takie polskie bardzo właśnie, że ale oni mają przejebane. Wiesz co, ja też tutaj nie chcę stawać po stronie, choć wiadomo, że nienawidzę Jacka, e, no nienawidzę to za duże słowo, w chuju no go mam, nie lubię go, ale na przykład e, czy stawać po stronie Marka, jak tam jest sprawa jakaś sądowa, wiesz jak to jest w sprawach spotkawych, nigdy nie wiadomo, kto ma rację. Zawsze gdzieś ta racja jest gdzieś po środku, kurwa, nie wiem. Dopóki niech sąd to rozstrzygnie, co to, o co tam chodzi, nie?
Jeśli chodzi o tę sprawę, o to, jak traktował swoich rodziców,
Rodziców i tak dalej. No też wiesz, no też jest słowo przeciwko słowu, no niby tam jest jakieś nagranie, nie? Że on był rzeczywiście pod tym bankiem i potem te pieniądze oddał. Inaczej, ja tyle, ile znam Jacka, wiem, że to jest zły człowiek, zły do szpiku kości. I, ale to, to jest moje osobiste po prostu e, zdanie na jego temat, bo znam go tyle lat. I chyba po prostu tak jest. Każda, każda kolejna rzecz, która wychodzi, mnie tylko utwierdza w tym, że tak jest.
Legia Cudzoziemska?
No to wiesz, aż się nie chce wierzyć w ogóle, wiesz, mi się to nie chce, jak mi to powiedział, siemanko, jak mi to powiedział pierwszy raz Marek, to mi się nie chce wierzyć, że ktoś potrafił wytatuować sobie człowieku znak Legii Cudzoziemskiej, gdzie to naprawdę w latach osiemdziesiątych to on by został za to zabity, kurwa. A i żeby po, podnieść swoją reputację na osiedlu, kurwa, żeby móc trząść wałczem, yy, wymyślasz sobie, że jesteś w Legii Cudzoziemskiej, uczysz się, kurwa, kilku słów i sześć razy czytasz książkę, kurwa, o pamiętnikach gościa z Legii, stary, to jest, kurwa, to się nie mieści w głowie.
A te czytanie z kartki na wywiadzie, w którym, w którym odpowiadał, tak, czytanie z kartki.
Po francusku, nie? Tak. Kurwa, stary, byłeś ileś lat w Legii, ale druga rzecz, jakie to jest wszystko, kurwa, niespójne, no skoro jesteś w Legii Cudzoziemskiej, nie jest legalne być w Legii Cudzoziemskiej. E, Zresztą tam nawet w przysiędze mówisz, że będziesz wierny Francji zawsze, ble, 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 ble. I to jak możesz mieć potem Bóg, honor, ojczyzna na plecach, kurwa, skoro ty tą ojczyznę zdradziłeś, walczyłeś w Legii Cudzoziemskiej. I nie rozumiem tego w ogóle. Ja rozumiem, że może, jeżeli rzeczywiście to jest prawda, że był w tej Legii, to uciekał przed wyrokiem czy przed czymś tam, no ale to i tak jest zdrada ojczyzny, więc gdzie ta ojczyzna jest? On sobie podciera właśnie gębę właśnie ojczyzną i patriotyzmem. Tyle.
Cały czas, cały czas mówię, czy cały czas wspomniałeś o tym, gdzie jest Mateusz.
No właśnie, gdzie jest Mateusz? Where is Mateusz? Eee, ja się boję, że coś się tam wydarzyło niedobrego i coś jest z nim nie tak.
Na linii ojciec-syn.
Może linii ojciec-syn, a może gdzieś na linii e, różnych konfliktów, które gdzieś tam e, z, zaiskrzyły i może coś się stało Mateuszowi, może Mateusz jest w stanie niewyjściowym. E, Kurde, słyszałem różne historie z miasta, e, że tam murańscy mają trochę w Gdańsku i nie wiem, czy może coś nie wydarzyło, że może Mateusz nie został gdzieś tam przez przypadek sponiewierany przez kogoś, przez to go nie ma. Nie wiem, takie tylko tezy. Pytanie, martwię się o niego w sumie trochę. Pisałem do niego, nie odpisał mi, nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, nic mu się nie stało. E, no.
Okay.
<laughs> A co sądzisz, y, a co sądzisz o tym, że teraz mama Murańska się bardzo uaktywniła, mama, żona?
Wiesz co, jak tak z boku stoję i uczestniczyłem w tym wszystkim i teraz przyszła mi taka nowa myśl do głowy właśnie, że to kurwa nie Jacek jest tym mózgiem, tylko właśnie ona jest.
Modus operandi.
On i widzisz, Pinki, ja myślę, Pinki i mózg, Pinkim był młody Muran, stary Muran mózgiem, a tu jednak nie. To ona jest tym mózgiem, tylko kurwa kim jest wtedy Jacek, bo trzech szczurów nie było. <laughs> Ale to, to, to jest śmieszne. No nie wiem, no te posty wszystkie, okazuje się, że to ona pisze. Ten jej taki charakterystyczny styl pisania, te przecinki, kropki, te takie różne kurwa.
Brak, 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 brak właśnie, gra, niespójność gramatyczna.
E, Tomek dzwoni, odbiorę? Bo właśnie chciałeś go.
Tak, tak, tak.
E, Tomek na wywiad, gdzie jesteśmy i właśnie tutaj antyfakty chciały z tobą, żebyś tu przyszedł. Na wywiady. Chyba nie, nie ma zasięgu w ogóle, nie chcę się.
Czekaj, nie chcesz...
Już się chyba kończy w ogóle to wszystko, nie? Idziemy wreszcie stąd.
O, ma, o mamie, daj. O, o, tej, o tych błędach gramatycznych.
Święty spokój, ledwo żyję, chłopie. No i właśnie wydaje mi się, że, e, że to ona, teraz po tym wszystkim sobie myślę, kurwa, to ona, bo ona tak naprawdę tam jest najmądrzejsza w tym wszystkim, nie? Znaczy przynajmniej... <laughs> Dobra, za duże słowo. Znaczy no, tam może akurat z tym tak. Sprawia wrażenie najmądrzejszej w tej całej rodzinie, bo ona tak naprawdę nigdy tak dużo nie udzielała się, jak teraz. I właśnie teraz, po tych wypowiedziach wszystkich, kurwa, ja śmiem, ja śmiem twierdzić, że to ona to wszystko pisze, te wszystkie posty, że ona ma dostęp do tych wszystkich social media i to ona jest tym mózgiem całej operacji. No, no ale na przykład, wiesz, to, że to wszystko było zaplanowane, że oni wymyślili to, ukartowali, że to ja zrobiłem. Kurwa, stary, no i wszystko wyszło, no i prawda zawsze wyjdzie na jaw. Warto być prawdziwym, szczerym człowiekiem, prawda zawsze się obroni.
No, podważyliśmy wszystko to, co mówili.
No, wszystko. Każdą, kurwa, jedną rzecz. Nawet to pewnie, że jest aktorem, to też chuja nie jest aktorem, bo przecież nawet chyba nie skończył tej szkoły. A tą Krav Magę, kto, kto mu ten, ten certyfikat wypisał?
Coś tam... Yy...
Nawet, że wujek Władek, chłopie, nie jest wujkiem Władkiem, tylko był alkoholikiem, a nie jakimś mega przechujem. Stary, wszystko, oni sobie wymyślili historię, uwierzyli w tą historię i żyli w tym. I, i kurwa, stary, to jest chuj! Oni jeszcze sprawili, że cała Polska w to uwierzyła. To jest mega wyczyn i za to Jacek powinien dostać jakąś nagrodę, kurwa. Nie wiem, no nie wiem, mitoman roku, <laughs> kurwa.
Jaką? Trzeba wymyślić galę i...
Nie wiem, no ale nie, no nie, nie mów, że to nie jest prawda. Oni tak y, sami sobie wymyślili to, uwierzyli w to i sprawili, że cała Polska w to uwierzyła. To nie jest łatwe. Naprawdę, to nie jest łatwe.
No tylko, że uwierzyli, no bo nie było dowodów. Przyszły dowody na to, że jednak to, co wszystko przedstawiali w internecie, ta kreacja jest mydlaną bańką.
No ale co z tego, jak on teraz mówi, że to nie jest bra- jego brat, że to nie jest prawda, że jednak tam napisane, że ma, e, po, po, ma od grafologa, że to jednak jest pismo ojca, wiesz, stary, oni na wszystko mają odpowiedź, kurwa, stary, on teraz przecież, on teraz nie przegrał, przecież widziałeś, co się stało, zakażenie miał nogi i nie dał rady ten, stary, kurwa, ta kobra.
To się nie trzyma kupy. Wąż go ukąsił.
Kurewska, kobra kurewska go ukąsiła. No, nie, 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 to są... Dobrze, że już jestem poza tym. Fajnie sobie teraz tak to komentować z boku.
Ale jesteś poza tym?
Tak, jestem, ja to, to obserwuję z boku, już mnie tak bardzo to nie wkurwia. Chociaż nie powiem, bo jak usłyszałem, że jest walka z to się wkurwiłem, no przecież przez to to zamieszanie całe było. I tak się to, to się stało, to się stało, bo jeszcze emocje. Ale teraz tak sobie z biegiem czasu myślę, że stary, w chuju to mam, naprawdę. Ludzie chcą zobaczyć, jak Jacek dostaje wpierdol, płacą za to, jak Jacek dostaje wpierdol. Jacek ich nie zawodzi, wpierdol dostaje. Proszę bardzo, niech sobie ten Jacek zarabia na dostanie wpierdol. Ile on jeszcze może tych ciosów przyjąć? Stary, jest starym gościem, szarych komórek za wiele nie ma. Zaraz kurwa będzie jeździł na wózku, będzie miał Alzheimera albo coś. Proszę, dajcie mu jeszcze sto walk, niech walczy kurwa cały czas tylko takie walki, żeby nie przerywajcie tych walk, żeby jak najwięcej dostała potem łbie, żeby potem będzie no, Jacek Murański jestem kurwa.
Właśnie myślisz, że
Będzie gadał, będzie kurwa jak wiewiór gadał.
myślisz, że postać Jacka Murańskiego nadal będzie w Fejmie, że przedłużą z nim kontrakt, podpiszą nowy? Kosztem na przykład Wardęgi?
Mam nadzieję, że nie, ale nawet jeśli to w chuju to mam.
Ale co się wydarzy, twoim zdaniem? Jakbyś miał teraz...
Yy, co ja bym zrobił, będąc fe, pre, prezesem Fame'u, a nie prezesem polskich freak fightów?
Nie, nie, twoim zdaniem, co, jaką decyzję podejmie Fame? Zostawi Jacka i pożegna się z Sylwestrem? Twoim zdaniem. Jakbyś miał wyrokować.
Nie wiem, co zrobi Fame, bo Fame działa naprawdę nieszablonowo. Tam jest kilka ludzi, którzy za to odpowiadają i każdy ma inne podejście. Nie jestem w stanie tego myśleć. Ja mogę powiedzieć, co ja bym zrobił, gdybym ja był na jej miejscu. Ja bym dawno wypierdolił tego starego capa i, e, i zostawił Sylwka. Tak, Sylwek inaczej. Kurwa, ja jako jakbym miał, jak jestem Fame'em i zatrudniam takiego gościa, takiego pracownika jak Sylwester Wardęga, to, to nie jest za dobry pracownik. Stary pracownik, który podważa jakieś moje rzeczy, cały czas szuka gdzieś dziury w mojej firmie, na którym ja kurwa tyle lat pracowałem, tyle włożyłem w to wszystkiego i on tu będzie cały czas coś szukał jakichś problemów, szukał, wykręcał afery. To nie jest dobry pracownik. Z punktu widzenia mnie jako pracodawcy taki pracownik jest chujowy i nie chciałbym takiego pracownika, ale z punktu widzenia ludzi, wiary, która to ogląda, to jest zajebisty gość, bo on się nie pierdoli. O jego nie, o jego nie jest tak, że jest po, federa- po, po tak jak powie federacja. Nie, jest tak jak on mówi. On jest, wiesz, rzetelny. Nie podoba mu się to, to mu się to nie podoba. Federacja mu nie zabroni tego powiedzieć. To jest fajne, dla nas to jest fajne. Dla nich jako pracodawców to jest chujowe. Dla mnie jako zawodnika też jest chujowe, że ktoś mi kurwa grzebie i coś tam mówi, więc wszystko zależy, co będzie chciała federacja. Czy federacja e, mm, spojrzy na swoje dobro, czy na dobro widzów. Jeżeli spojrzy na dobro widzów, to zostawiam go, jeżeli na swoje dobro, to na chuj mi pracownik, który mi ciągle robi pod górę, nie?
Komu kibicowałeś w walce Pasut kontra Stary Muran?
Wiesz co, to można zobaczyć, bo to było, w, byłem akurat wtedy, komentowałem na żywo tą walkę w Loży Szyderców. Oczywiście emocjonalnie strasznie stary, kurwa, jednak. Chciałem, żeby Pasut to wygrał, chciałem, żeby go zdusił, kurwa, żeby go udusił. E, wygrał, ale chciałem, żeby to inaczej wyglądało trochę. Niedosyt pozostał, tak. Ja bym to zrobił inaczej.
Dobrze, porozmawiaj...
W dużej klatce to ja bym to zrobił. W dużej klatce to kurwa bym to zrobił zupełnie inaczej.
Porozmawiamy jeszcze o szalonym reporterze, który no, skończył przygodę z Fame'em.
Tak, e, no słuchaj, jednak jesteśmy w fejmie. Mnie na przykład Fame stworzył. Mam też kontrakt z Fame'em, w którym jest wyraźnie napisane, że nie mogę działać na niekorzyść spółki, nie mogę działać wbrew na to, nie wiem, żeby jakiś rzucać cień na dobry wizerunek spółki i tak dalej. Tego chyba nie rozumie szalony reporter. On bardzo często mówi to, co mu ślina przyniesie na język. Czasami potem żałuje, czasami jednak to jest fajne, wiesz, to jest w nim też dobre. Yy, dla widza to jest dobre, to podobnie właśnie. Dla widza to jest dobre, jednak dla federacji to nie jest dobre. Kilka razy zostaliśmy upomnieni, ja też dostałem rykoszetem, bo prowadzimy razem kanał. Byliśmy kilka razy na dywaniku. O tyle, o ile w naszym wspólnym kanale jestem w stanie coś zadziałać, wpłynąć na niego, przystopować, o tyle wiesz już w jego Twitterach i to nie jestem jego opiekunem, jego, nie mam dostępu do jego Twitterów i też te ostatnie tweety, no naprawdę, no wiesz, no kurwa, jestem w fejmie i, i tak krytykuję, też by mi się to nie podobało, więc ja całkowicie ich rozumiem, nie jestem o to na, do nich zły absolutnie. E, I, I tyle, no. Teraz, wiesz, Tomek nie będzie związany wizerunkiem, więc będzie mógł właśnie cisnąć im jeszcze bardziej i ciekawe, czy to zrobi, czy jednak sięgnie po rozum, znaczy po rozum, no nie wiem, no kurwa, jeżeli ma taki content, to niech se tak robi. W każdym razie, ja w programie naszym wspólnym będę się starał, żeby, żeby to yy, nie miało miejsca i żeby nie najeżdżał na fej. Posmarkam się zaraz, kurwa.
Okej, jeszcze pytanie o twoją walkę z Pasutem, bo dzisiaj wy-, wez-, wyzwał cię do walki, jak na to, jak na to patrzysz?
Kurde, no jak się chce, jakby... Wiesz, to jest też takie wyzywanie, wyzywa do walki, bo musi mnie wyzwać do walki, bo tak naprawdę nie wypada, bo go gdzieś tam uraziłem. Ja go nie nazwałem kurwą, tylko że zachował się jak kurwa. E, równie dobrze mogłem inaczej to powiedzieć, że jak pazerna hiena i to to samo słowo, bo powiedziałem, że i tak jak się zachował, nie, że jest kurwą. I on cały czas coś tam. I wiesz, i to jest takie wyzwanie, jak dla mnie, też nie chcę się tu nosić, że jestem nie wiadomo jakim freak fighterem, ale jednak mam tą szansę walki o pas. E, on nie ma jeszcze na tyle umiejętności i to jest jeszcze nie ten, on potrzebuje jeszcze z rok, dwa lata. To jest po prostu, wyzywa mnie ponad swoje siły i to jego wyzwanie nie ma sensu. Ja mu nie chcę robić krzywdy i nie chcę, e, kurde, wiem, że teraz może zabrzmi, o co ty gadasz, co ty gadasz. Naprawdę, jak dla mnie to nie jest, to nie jest, dla mi ta walka nic nie da. Sportowo ani wizerunkowo nic mi nie da. Obydwoje jesteśmy dobrymi, pozytywnymi bohaterami, ale jeżeli bardzo chcę, to nie wiem, to nie wiem, czy w przyszłym roku, bo na ten moment, jak wszystko mi się ułoży według mojego planu, no to cztery walki mam, więc pewnie dopiero w kolejnym roku. Jeżeli też nie, wiesz, też jest różnie, bo to też jest tak, że e, wiesz, może jakaś wypluć kontuzja albo coś, nie wiem ile walk zrobię. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to w przyszłym roku mam cztery walki, to ja nie wiem, ile tego pasuta mam wcisnąć.
Też zosta-, została ogłoszona twoja walka z Wiewiórem o pas. Jak to skomentujesz?
Tak. To jest właśnie to, do czego dążyłem, odkąd się pojawiłem w Fame M M A. Chciałem e, dostać szansę walki o ten pas, chciałem się bić z Kubańczykiem, Kubańczyk potem zwakował, wreszcie zasłużyłem na tą walkę i, i wygram ją i ten pas zdobędę.
To już chyba wyczerpaliśmy wszystkie tematy.
Wiesz, tematów to było dużo, ale nie rozmawiajmy już na tamte tematy. Eee, ja trzymam kciuki za twoją walkę z tymi złymi ludźmi. Mam nadzieję, że dopniesz ty swego i przyczynisz się do tego, że ci ludzie znikną z internetu. Bardzo ci kibicuję.
Tylko że to nie jest walka, ja chcę tylko pokazywać prawdę.
Okej, no, no nie jest walka, ale dobra, nazywaj to jak chcesz. Nazwa tego nie jest ważna.
Nie, nie wierzysz mi?
Nie, nazwa tego nie jest ważna, stary. Jestem z tobą. <laughs> Masz mnie po swojej stronie.
To dziękuję za wsparcie. Dzięki wielkie.